ósmego grudnia opuściliśmy Polskę, by spełnić marzenia i przeżyć przygodę życia. Brzmi poważnie? Może trochę, ale w końcu to nasza pierwsza tak długa podróż. Cztery miesiące poza domem, pierwszy raz w Azji i pierwszy raz w kulturze, o której na razie wiemy głównie tyle, że jedzenie jest pyszne, czasem bardzo ostre, a złośliwe makaki czyhają na każdą przekąskę. Nie ograniczamy się jednak do klasyków takich jak Tajlandia, Wietnam czy Indonezja. Planujemy odkryć też mniej oczywiste miejsca, egzotyczne Borneo, tajemnicze Brunei czy zupełnie nieznany Timor Wschodni. Przyznajcie, brzmi jak wyzwanie, prawda? Nazywam się Sebastian, a to jest mój kanał Kiedyś Tu Byłem. W podróży jest ze mną Dorota i razem będziemy dzielić się z wami naszymi doświadczeniami, od smakowania lokalnych potraw, przez odkrywanie niesamowitych miejsc, aż po codzienne wyzwania na drugim końcu świata. Przed nami ponad sto vlogów, więc dołączcie do nas, bo ta podróż zapowiada się wyjątkowo. No to dzień doberek, my już spakowani. Wymeldowujemy się zaraz z naszego przyzwoitego hoteliku za sześćdziesiąt złotych za dobę. Około. E, <clears throat> z basenem, z którego nawet nie skorzystaliśmy. Mamy pokój na czwartym piętrze, windy nie ma, więc fajnie się wchodzi. Teraz będziemy schodzić z naszymi tobołami. E, pokoik wygląda tak. Nie patrzcie na nasz syf, który mamy tu po wczorajszym jedzeniu. Tu jakaś szafa, tu jakaś Dorota, a tu mamy jakąś łazienkę. Jest czysto. <clears throat> Oczywiście klima obowiązkowo, jest telewizorek. I jak wyjdziemy, no to jest basenik. I to taki dość spory. No i hotel też nie należy do najmniejszych.
Home run, touchdown, buzzer beater, do it all now. All now, top corner talking home run. Touchdown, buzzer beater, do it all now. Ball now, top corner like.
No to my dojechaliśmy pod górę, gdzie są ten, gdzie jest ten klif, i nagle szlaban na drodze i opłata dwadzieścia dolarów od osoby za, za wjazd tam. To jest po prostu chore. Nie korzystamy, bo nie ma sensu płacić za to, że chcemy zobaczyć tylko klif i płacić za wszystkie atrakcje, jakie tam są. To jest po prostu totalnie bez sensu. Więc zrobiliśmy na darmo czterdzieści kilometrów prawie i to jeszcze w przeciwną stronę do miejsca, z które, do którego będziemy jechać teraz. Przed nami jakieś jeszcze dwieście ponad kilometrów, prawie pięć godzin drogi jazdy. No ale zaraz robimy nawrotkę i, i jedziemy dalej. Chore, po prostu chore. To jest minus Kambodży. Za możliwość wjechania i zobaczenia sobie kilku rzeczy dwadzieścia dolarów, nie? No to mamy pierwszy przystanek na tankowanie. Już było mniej więcej pół baku, siedem litrów, po dwa tysiące za litr, no to jest mniej więcej czternaście tysięcy.
See you stop and stare, cause you're not Up here, like, hey, you, way down there. See you down there, looking up here. Get you some binoculars.
No to mamy przystanek na stacji benzynowej. Napijemy się czegoś zimnego i posiedzimy chwilkę na pięknie wyrzeźbionej huśtawce. Sprzedają chyba meble takie robione z starych drzew. Wygląda to całkiem spoko, już wam pokazuję. Jazda tuk-tukiem spoko, już jadę płynnie w miarę, ale to maksymalnie jedzie pięćdziesiąt na godzinę. My mieliśmy ponad czterdzieści kilometrów do wodospadów i stamtąd ponad dwieście kilometrów do miejscowości docelowej. Zostało jeszcze sto trzydzieści, więc i tak idzie mi całkiem nieźle, ale dupa już boli. Jako kierowca to nawet się jakoś specjalnie nie mam jak ułożyć ani nic takiego. To będzie przygoda. No ale na razie nawet nie ma za bardzo gdzie się zatrzymywać. Jedziemy jakąś główną drogą, zatrzymujemy się tylko na tankowanie. Znaleźliśmy jakąś kawiarnię na stacji, Cafe Amazon, obok jest jakiś duży market. Myślę, że coś wypijemy sobie zimnego, może coś zjemy. Zobaczymy jeszcze, jak będzie. Pan zarąbistym jeepem sobie stoi tutaj. Miejmy nadzieję, że klima będzie w środku. Usiądziemy sobie gdzieś, żeby mieć oko na nasze klamotki. No i tyle. No to zamówiliśmy. Ehm, mamy jedno ice latte, jeden sok z litchi i zapłaciliśmy ile? Niecałe cztery dolary, tak?
Cztery z grosikami.
No cztery dolary z groszami. Więc po dwa dolary około liczmy za napój. A najważniejsze, że można usiąść na czymś miękkim i odpocząć chwilkę z widokiem na raptorka. No dobra. Idziemy do naszej maszyny. Tutaj pełno figurek. Można zjeść jakąś pizzę, kebaba. Ale my nic nie jemy tutaj. Zjemy sobie w jakiejś knajpie już tam na miejscu.
Home run, touchdown.
Nawet nie wziąłem telefonu, żeby zrobić zdjęcie, więc wracam do tuktuka. Może Dorota będzie chciała podejść jeszcze zobaczyć. To cyknie fotkę. A jak nie, to nagrania muszą wystarczyć. Ruszamy dalej. Przed nami jeszcze półtorej kilometra. E, czy półtorej kilometra. Półtorej godziny drogi, jakieś siedemdziesiąt kilometrów. A mamy już godzinę piętnastą dwadzieścia. Tak więc dzień w drodze, no ale zdarzają się ciekawe rzeczy. No i taka prawdziwa wieś. Tutaj dużych miast nie ma. Dwa miasta duże chyba w tym, w tym kraju. Takie liczące się.
Do it all now, all now. Top corner talking home run.
Touchdown, buzzer beater, do it all now. Ball now, top corner like all in. Lit the fire when you doubted, now I'm all in. Put me with the best, bring the stars in. Undefeated mode, no falling.
I dojechaliśmy, jak widać. Sama droga, wszystko bezproblemowo, jazda po mieście i tu, i tam, wszędzie też. Ale podczas parkowania musiałem cofnąć i przydzwoniłem w jakiś znak hotelowy taki, reklamowy. Jest już prawie osiemnasta, my idziemy tylko coś zjeść. Zaplanujemy sobie jutrzejszy dzień. Jutro musimy też ogarnąć pranie. Jest jedna jedyna pralnia samoobsługowa w mieście, więc sobie to ogarniemy. I atrakcje, które tu są. Jest ich kilka i pojutrze zawijamy się dalej. Zobaczymy, gdzie nas zaprowadzi. No chyba że nie wyrobimy się z wszystkim, no to, no to zostaniemy jeszcze dłużej, ale raczej mało prawdopodobne. Hotel przyzwoity, bardzo duży pokój, jest czysto, klima działa, sześć dyszek za dobę, więc nie jest źle, no jest prawie w samym centrum. My idziemy do jakiejś koreańskiej knajpy. A tu mamy mega konstrukcję, niezłe zawieszenie, światła, wajcha do zmiany biegów ze śrubokręta, środek jak od motocykla, uchwyt na telefon jest, maska od auta, no i z tyłu kilka miejsc do obwożenia ludzi. No i mamy restauracja Gangnam Style. Ciekawe, czy mają prawa autorskie. No dobra, my zjedliśmy <coughs> takiego jakiegoś bowla zjedliśmy z e, kurczakiem w panierce. Porcja taka, że się człowiek nawet najadł. E, trzy i pół dolara za osobę, napoje po dolarku, więc rachunek znacie. Czy możemy polecić? Myślę, że tak. Chociaż kurczaka mogłoby być więcej, no ale domyślamy się dlaczego nie, bo to było najmniejsze danie, jakieś chyba najtańsze w karcie w ogóle. E, idziemy teraz do marketu, no i do pokoju. Ja muszę skończyć odcinek. Dorota nam zaplanuje atrakcję na jutro. Mamy siedem jedenaście na horyzoncie, zwane potocznie siedem eleven. I idziemy nie tam, tylko do marketu obok. No to my już w drodze do pokoju, więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Albo w tym samym. Nie wiemy, czy to będzie połączony, czy nie. Się okaże.